To jest poranek TVP Info, za chwilę 6:00. Aleksandra Kostrzewska i Bartosz Cebeńko.
Dzień dobry, witamy się z Państwem bardzo serdecznie i zachęcamy do tego, żeby spędzić dzisiejszy poranek z nami. Będziemy z Państwem do godziny 9:30. Wspominamy wczorajszą defiladę z okazji Święta Wojska Polskiego. Mnóstwo ludzi wyszło na bulwary nad Wisłą przyglądać się pokazowi siły polskiej armii. 2000 żołnierzy i 200 jednostek sprzętu wzięło udział w tej defiladzie. Były to wojska zarówno polskie, jak i sojusznicze. Piękne, piękne widowisko i piękna okazja do tego, żeby podziękować polskim żołnierzom za ich pracę.
I to robimy, ale dzisiejsze tematy, które przed nami, to między innymi dosyć poważny problem, z jakim ostatnio mierzą się lekarze, czy to chirurdzy, czy to ortopedzi. Jak się okazuje, takie kolorowe zabawki dmuchane, które są na festynach, czy takich dożynkach, imprezach plenerowych, no mogą powodować problemy, dlatego że taka zabawa czasem może się źle skończyć. Szpitalne oddziały ratunkowe codziennie przyjmują młodych pacjentów z urazami, więc my pytamy, czy to jest bezpieczne.
Ale porozmawiamy także o grzybach, bo okazuje się, że w lasach już wysyp grzybów, kanie, borowiki, kozaki, kurki czy rydze. W świętokrzyskich lasach trwa właśnie wysyp grzybów. Specjaliści zalecają jednak ostrożność w ich zbieraniu, bo zjedzenie tych niejadalnych może mieć naprawdę przykre konsekwencje.
Będziemy pytać, jak to robić z głową, ale też o pieniądzach, bo jeżeli coś z głową, to wiadomo, że pieniądze to jest ta kwestia, której trzeba podejść z głową. Dzisiaj dzień płacenia gotówki. Żadna potężna organizacja ani nie broni, ani nie reklamuje gotówki, natomiast wszelkie alternatywne metody płatności są intensywnie promowane. Więc będziemy pytać, jeżeli chcemy zachować gotówkę, co zrobić? Czy to płacić gotówką, czy jednak trzymać się przy tych płatnościach bezgotówkowych? Ale już teraz serwis.
Zapraszam.